Różowy wazon z salonu. Byłem w domu i bawiłem się piłką, gdy nagle trach. Zbiłem różowy wazon w salonie. Mama przybiegła zaraz, a ja zacząłem płakać. Mikołaju, powiedziała mama, wiesz dobrze, że nie wolno ci się bawić piłką w mieszkaniu. Spójrz, co zrobiłeś. Stłukłeś różowy wazon z salonu. A twój ojciec tak go lubił. Jak tylko wróci do domu, przyznasz się do wszystkiego. Ukarze cię i będzie to dla ciebie dobra nauczka. Mama pozbierała kawałki wazonu, które leżały na dywanie, i poszła do kuchni. Ja płakałem dalej, bo wiedziałem, że tata zrobi całą historię o ten wazon. Tata wrócił z biura, usiadł w fotelu, rozłożył gazetę i zabrał się do czytania. Mama zawołała mnie do kuchni i zapytała. No jak? Powiedziałeś tacie, co zrobiłeś? Ja... Mm, ja wcale nie chcę mu powiedzieć. Odparłem i rozbeczałem się na dobre. No, Mikołaju, wiesz, że tego nie lubię, powiedziała mama. W życiu trzeba mieć odwagę. Jesteś już dużym chłopcem. Idź zaraz do salonu i powiedz wszystko tacie. Nie ma co, ile razy mi mówią, że jestem już dużym chłopcem, wynikają dla mnie z tego jakieś nieprzyjemności. Ale widzę, że mama nie żartuje. Idę więc do salonu. Tato, zacząłem. Mm, mruknął tata i dalej czytał gazetę. Stłukłem różowy wazon z salonu. Powiedziałem prędziutko i czułem, jak mi w gardle rośnie ogromna kula. Hmm? Mruknął tata. To bardzo dobrze, kochanie, idź się bawić. Wróciłem do kuchni okropnie zadowolony, a mama mnie zapytała. Rozmawiałeś z tatą? Tak, mamo, odpowiedziałem. I co ci powiedział? Zapytała mama. Powiedział, że to bardzo dobrze, kochanie, i żebym poszedł się bawić. To się jakoś nie spodobało mamie. No wiecie, powiedziała i zaraz poszła do salonu. A więc to tak, zaczęła. W ten sposób wychowujesz małego? Tata podniósł głowę z nad gazety. Minę miał bardzo zdziwioną. O czym ty mówisz? Zapytał. Proszę cię bardzo, nie udawaj niewiniątka, powiedziała mama. Ty oczywiście wolisz sobie spokojnie czytać gazetę, a ja mam go trzymać w ryzach, tak? Tak jest, powiedział tata. Chciałbym móc spokojnie poczytać gazetę, ale widzę, że w tym domu to jest zupełnie niemożliwe. No pewnie. Jaśnie pan lubi sobie żyć wygodnie, miękkie pantofle, gazeta, a na mnie niech spada cała czarna robota, krzyknęła mama. A potem będziesz ogromnie zdziwiony, że twój syn stał się wykolejeńcem.
Cóż, cóż więc mam robić według ciebie? Krzyknął tata. Bić dzieciaka zaraz po przyjściu do domu? Uchylasz się od odpowiedzialności, powiedziała mama. Rodzina cię zupełnie nie obchodzi. Dobre sobie, krzyknął tata. Mnie nie obchodzi rodzina, mnie haruję jak wariat, znoszę humory starego, odmawiam sobie wszystkich przyjemności. Żeby tobie i Mikołajowi niczego nie brakowało. Prosiłam cię już, żebyś nie mówił o pieniądzach przy małym, powiedziała mama. Zwariować można w tym domu, krzyknął tata. Ale to się zmieni. Jak Boga kocham, to się zmieni. I to wkrótce. Moja matka uprzedzała mnie, powiedziała mama. Powinnam była jej słuchać. A, hm, twoja matka. Właśnie się dziwiłem, że jeszcze nie było o niej mowy, powiedział tata. Moją matkę zostaw w spokoju, krzyknęła mama. Zabraniam ci mówić o mojej matce. Przecież to nie ja. Bronił się tata i właśnie ktoś zadzwonił do drzwi. Był to pan Bledur, nasz sąsiad. Przyszedłem zapytać, czy nie zagrałbyś partyjki warcabów. Zwrócił się do taty. Przyszedł pan w samą porę, panie Bledur, powiedziała mama. Osądzi pan sytuację. Czy nie uważa pan, że ojciec powinien brać czynny udział w wychowaniu swojego syna? Co on może o tym wiedzieć? Wtrącił tata. Nie ma przecież dzieci. To co z tego? Zapyrzyła się mama. Dentystów nigdy nie bolą zęby, co im wcale nie przeszkadza być dentystami. Skąd znowu wzięłaś tę historyjkę, że dentystów nigdy nie bolą zęby? Zapytał tata. Koń by się uśmiał. I zaczął się śmiać. Widzi pan? Sam pan widzi, panie Bledur. Drwi sobie ze mnie, krzyknęła mama. Zamiast zająć się własnym synem, sili się na dowcipy. Co pan o tym myśli, panie Bledur? Yy, myślę, że z warcabów nici, powiedział pan Bledur. Pójdę już sobie. O, co to? To nie, zaprotestowała mama. Uparł się pan, żeby wtrącić swoje trzy grosze, to teraz zostanie pan do końca. Nie ma mowy, powiedział tata. Ten idiota nie ma tu nic do roboty, nikt go tutaj nie prosił. Niech wraca, skąd przyszedł. Niechże pani słucha, zaczął pan Bledur. Och, wy mężczyźni, wszyscy jednakowi, powiedziała mama. Popieracie się wzajemnie, a poza tym lepiej by pan zrobił, gdyby pan siedział w domu, zamiast podsłuchiwać pod drzwiami sąsiadów. E, no, to zagramy któregoś innego dnia, powiedział pan Bledur. Do widzenia, do zobaczenia, Mikołaju. I pan Bledur poszedł. Nie lubię, kiedy tata i mama sprzeczają się, ale za to strasznie lubię, kiedy się godzą. I tym razem też tak się stało. Mama zaczęła płakać, więc tata miał niewyraźną minę i powiedział, no już dobrze, już dobrze. A potem pocałował mamę i powiedział, że jest brutal, a mama powiedziała, że nie ma, że nie miała racji. A tata powiedział, że nie, że to on nie miał racji i zaczęli żartować i pocałowali się i mnie pocałowali i powiedzieli, że to wszystko na żarty, a mama powiedziała, że usmaży frytki. Kolacja była fajna i wszyscy okropnie się śmiali. A potem tata powiedział: Wiesz, kochanie, myślę, że byliśmy trochę niesprawiedliwi wobec poczciwego Bledur. Zatelefonuję do niego, żeby przyszedł na kawę i na partyjkę. Pan Bledur przyszedł, ale był trochę niespokojny. Nie będziecie się aby kłócić? Zapytał. A tata i mama zaczęli żartować, wzięli go pod ręce, zaprowadzili do salonu. Tata rozstawił szachownicę na małym stoliku, mama przyniosła filiżanki, a ja dostałem kostkę cukru umoczoną w czarnej kawie. A potem tata podniósł głowę z bardzo zdziwioną miną i zapytał: a to co? Gdzie się podział różowy wazon z salonu?